Wiecie co? Myślę, że są, y, są takie skrajności w tym wszystkim, bo z jednej strony ta branża bardzo jest, bardzo jest profesjonalna, y, dużo y, ciekawych rzeczy robi, dużo tych rzeczy, projektów się wybija nawet na arenie międzynarodowej. Mamy takie sukcesy w różnych konkursach, czy też w konkursach tutaj polskich. A z drugiej strony są też takie czasami e, sytuacje, gdzie człowiek się zastanawia, że tyle się o tym mówi, branża tyle lat istnieje, a ktoś dalej robi takie rzeczy, e, typu takie klasyczne niedopasowanie e, tych komunikatów do, do medium, bo tu widzę dużą poprawę, to tak dodam. Natomiast dalej jest tak, że my dostajemy informacje o wszystkim, to znaczy niekoniecznie sprofilowane właśnie pod branżę marketingową, ale zdarza się, że, że to jest nowy produkt, nowy i to zupełnie z jakiejś, nie wiem, branży spożywczej, więc, więc to się zdarza. No i później czasami się zdarza jeszcze telefon i pytanie, czy, czy może o tym napiszemy.